Myślę, że 80% z Was tego nie potrzebuje. I wiecie co? Macie rację. Ja sam prawdopodobnie tego nie potrzebuję, szczególnie przy nagrywaniu na YouTube. Ale czy to znaczy, że właśnie producenci nie powinni tej funkcji dodawać do swoich sprzętów? Absolutnie nie. Nie ma moim zdaniem żadnego wytłumaczenia, że tego nie robią. Ba, nie widzę sensu, by ich nawet bronić. Wręcz powinniśmy wywierać na nich presję, bo jak na przykład pokazuje Lumix i ostatnio nawet Canon, da się tą funkcję dostarczyć. Dla tych, co są tutaj po raz pierwszy, hej, ja jestem Rafał Sztygowski, głównie opowiadam o sprzęcie i technologii. Jeśli chcecie, bym skupił się na jakimś konkretnym temacie, kolorowanie, omówienie menu na przykład aparatu czy montaż, dajcie znać w komentarzu. A partnerem tego odcinka jest UbezpieczAparat.pl. Ubezpiecz się, zanim będzie za późno. To platforma, na której możecie ubezpieczyć swój sprzęt fotograficzny i filmowy, używany. Wszystko online, dosłownie w kilka minut. Zerknijcie w link w opisie po więcej, bo dzięki niemu otrzymacie na przykład cashback w postaci 25 zł, które do Was wrócą, jeśli zdecydujecie się na zakup polisy. Rafał, no daj mi już spokój. Używam proporcji 16:9 od wielu lat i jak potrzebuję właśnie nagrać social media, to po prostu przekręcam sobie aparat albo cofam się kilka kroków, bo po co mam się uczyć nowego formatu, skoro ten działa. Jasne, masz tutaj rację, działa. Pozwólcie, że w tym wypadku odpowiem na przykładach, bo tak będzie mi najłatwiej. Przy formacie 16:9, gdy właśnie wykorzystamy ten Open Gate, zyskujemy dodatkowe miejsce do kadrowania przy naszym obrazku, naszym kadrze. Więc tutaj dosłownie nasz margines błędu podczas kręcenia się zwiększa, czyli mamy większą swobodę. Oczywiście ciężko tu też nie wspomnieć o samej rozdzielczości, bo na przykład jeśli będziemy chcieli użyć tego samego kadru do pionowych treści, to nie dość, że mamy dodatkowe miejsce oraz rozdzielczość, która może dać nam jeszcze więcej takich potencjalnych plusów, to przy samym skropowaniu tego obrazka dostajemy nadal, wiadomo, szerszy kadr, więcej pola manewru, ale również zachowujemy rozdzielczość 4K, co może być czasem kluczowe, szczególnie gdy pracujemy z klientem, a nie tak jak tutaj taki youtuber sobie nagrywa. A przy samych obiektywach anamorficznych, jeśli takie planujemy używać, to moim zdaniem jest to coś kluczowego, szczególnie powyżej ściśnięcia właśnie 1:3:3, które jest optymalne pod brak Open Gate'a, ale traci ten charakter przy większych ściśnięciach. No bo tak jak wspomniałem, przy większych wartościach od 1,5 i w górę do 2, no co ja będę wam ukrywał, tracicie dużo więcej pola widzenia, czyli potencjalnie użytecznego materiału właśnie do wykorzystania, co warto wiedzieć i mieć zawsze z tyłu głowy dla bezpieczeństwa. A jeśli zdecydujemy się na przykład nagrywać w Open Gate, pionowo przekręcając aparat, no to tu jest, myślę, bardzo podobna zasada jak przy 16:9. Dostajemy więcej miejsca do kadrowania, tak dla bezpieczeństwa można powiedzieć. Bonusowo, pion plus anamorfik łączy jeszcze jeden sekret zwany Vertiscope. Wymaga oczywiście to pewnego połączenia kilku elementów, ale efekt finalny jest taki, że jesteście w stanie otrzymać format kwadratowy w proporcji 1:1. Tak w zasadzie nie wchodząc w szczegóły, bo na to planuję materiał na przyszłość. Opowiadasz o tym tak, jakby to były same zalety, a zapomniałeś o jednej wadze, o trudności edycji, no i już o wspomnianych dużych plikach. Tak, masz rację, po raz kolejny. Pliki rosną, ale to też mocno zależy od marki. Ja mogę tu się odnieść do samego Lumixa, którego posiadam, S1 Mark II. No i jeśli mam być szczery w tym wypadku, no to nie jest to jakiś większy problem, bo kodek H265 w Lumixie S1 Mark II jest naprawdę solidny i zachowuje właśnie ten balans jakości oraz przestrzeni, którą potrzebuję, żeby zapisać. Bo tak jak wspomniałem, przy godzinnym nagrywaniu w Open Gate 6K, no to całość będzie ważyła jakieś 100 giga. Jasne, jest to więcej niż standardowe 4K, nawet w H265, jeśli używacie tego kodeka, ale nie jest to jakiś drastyczny wzrost danych. Da się z tym pracować na co dzień. Chociaż w tej drugiej kwestii nie da się w zasadzie uniknąć, czyli cięższych materiałów do edycji dla samego komputera. No wiadomo, większa rozdzielczość, większa kompresja, większa ilość danych do zenkodowania, dekodowania. No przyznaję, tutaj jest to prawda, jest to bardziej wymagające, tak po prostu. Nawet przy słabszych maszynach kontra właśnie zwykłe 4K będzie to odczuwalne, szczególnie jeśli dużo nakładacie efektów bądź kolorujecie bardzo mocno. Wszystko niestety łączy się pod wymagania sprzętowe. Reasumując i podsumowując, moim zdaniem nie jest to funkcja, która jest sztucznie nadmuchana, tak jak większość w internecie twierdzi. To jest coś, z czego każdy może mieć jakiś benefit. Chociaż nie jest dla wszystkich, to też jest oczywiste. Ale jestem przekonany, że jak tego tylko spróbujecie, nie będziecie chcieli zrobić kroku wstecz. To jest analogia właśnie do ekranów z 120 Hz. Bardzo często nie ma już odwrotu. I na koniec dajcie znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim myślicie, gdzie wy się znajdujecie, czy się odnajdujecie, ogólnie co o tym myślicie. A w tym materiale tyle ode mnie. Cześć i do następnego.